Witajcie rodacy! Tronsmart T7 Lite to głośnik na każdą kieszeń. Sprawdźmy jednak, jak gra i dla kogo jest. Oto recenzja. Front opakowania przedstawia urządzenie i parę informacji, a z tyłu mamy jeszcze więcej detali technicznych. Sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu. Gruba tektura otula głośnik z każdej strony. W środku z akcesorii znajdziemy kartę gwarancyjną, jak i instrukcję obsługi w kilku językach, ale bez polskiego. Otrzymaliśmy także kabelek USB-A do C, by naładować akumulatory i to wszystko. Tak wygląda T7 Lite od razu po wyjęciu i ten jest wykonany naprawdę dobrze. Mocny plastik plus gumowe elementy sprawiają wrażenie mocnych i solidnych. Dodatkowo spasowanie wszystkiego jest idealne, ale nie mogło być inaczej, bo mamy tutaj klasę wodoodporności IPX7. Design bardzo minimalistyczny i stonowany, może się podobać. Na jednym z boków mamy wyróżniającą szarą obręcz. Ta jest gumowa, przeciwpoślizgowa i stawiając na tej ściance głośnik się nie przewróci. Po drugiej stronie tego nie ma, ale pod tymi designerskimi wcięciami i kwadracikami mamy schowany bas. Jak również dobrze się przyjrzycie, to tam trochę głębiej mamy taką białą listwę LEDową i ta jest w całości podświetlana. Przez apkę możemy zmieniać tryby LEDów, ale o tym później. Generalnie kolory są jasne i żywe, nawet w sporym słońcu widoczne. Super. Tronsmarta możemy też położyć i nie sturla się nawet na krzywym stole. Tutaj temu zapobiegają dwie takie małe gumowe wypustki, więc gdybyśmy przypadkowo szturchnęli T7, to zobaczcie, że trzyma się należycie. Na tej najdłuższej ściance mamy oczywiście centrum dowodzenia. Standardowo włączymy urządzenie, wejdziemy w tryb parowania, zmienimy piosenkę czy ustawimy głośność. Tu nic skomplikowanego nie ma. Jedynie zerknijcie, że na samym dole mamy dużą gumową zaślepkę. To tam schowany jest port do ładowania, jak i wejście na karty microSD. Więc jeżeli chcemy posłuchać swoich piosenek nie po Bluetoothie, to też jest taka możliwość. Z kolei na samej górze producent dał nam sznurek, tak więc sprzęt możemy sobie gdzieś powiesić czy podczepić do plecaka. Najważniejsze to oczywiście, jak on gra i tu najpierw zobaczcie cenę. 180 zł z Chin, a w Polsce możecie w sklepie taniej go kupić o 30 zł. No i generalnie za 150 zł nie oczekujcie, że wasze doznania podczas słuchania eksplodują z radości. Jest to budżetowy sprzęt, który gra poprawnie, a patrząc na cenę powiedziałbym, że nawet dobrze. T7 Lite ma domyślnie wgrany taki zwykły płaski profil, czyli te wysokie, średnie czy niskie tony są spłaszczone i niczym nie wyróżniające. To szczególnie źle nie jest, gdy mamy dostęp do aplikacji. Tu sobie możemy ustawić profile i krzywe, by wykrzesać z urządzenia jak najwięcej. Po dosłownie chwili możemy polepszyć jakość audio i dźwięk stanie się wyraźniejszy i bardziej dogłębny. Tu wokale są czyste, a gdy podgłośnimy, to i bas odczuwalny.
Maksymalna moc to 24 W i słuchając przy najwyższej głośności na pewno ucieszy Was fakt, że nic tutaj nie trzeszczy ani nie piszczy. Generalnie jak na tak małe wymiary to urządzenie jest nad wyraz głośne, więc podczas imprezy marne szanse, by je przekrzyczeć. Dodatkowo wbudowany akumulator pozwoli na 24 godziny odsłuchu, o ile wyłączymy podświetlenie RGB, więc jest to kolejny plus. T7 Lite ma wbudowany Bluetooth w wersji 5.3, więc łączy się naprawdę szybko i nie zauważyłem żadnej utraty połączenia z moim telefonem czy tabletem. Reasumując, Tronsmart T7 Lite jest wykonany naprawdę dobrze, a podświetlenie, które może grać w rytm muzyki, dodaje uroku. To na pewno nie jest szatan, jeżeli chodzi o basy czy jakość audio, ale w tej cenie nie ma co narzekać, bo tu ten stosunek jakości do ceny jest naprawdę dobrze zachowany. Czystość, która tutaj się wydobywa z tych głośników, może niekiedy zadziwić, a bawiąc się presetami w aplikacji, możemy nadać mu trochę innej charakterystyki. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.